Choć rok szkolny rozpoczął się już na dobre, to wciąż jeszcze wspominamy wakacje. Tegoroczne dla wielu szkół w Strzegomiu były niezwykle pracowite i obfitowały niekiedy w dość poważne i generalne remonty.
Podczas wakacji w szkole podstawowej nr 3 w Strzegomiu została wykonana stolarka drzwiowa w trzech pomieszczeniach. Wymieniono skrzydła drzwi, wymieniono podłogi na pierwszym piętrze, na korytarzu. Została wykonana nowa elewacja na ścianach oraz pomalowano te ściany zupełnie na nowo, więc jesteśmy bardzo zadowoleni, bo szkoła jest pięknie przygotowana do rozpoczęcia roku. Nadmienię, że były to zalecenia sanepidu.
W tej chwili kończy się jakby ostatni etap remontu łazienek na pierwszym i drugim piętrze, z których korzystają przeważnie uczniowie klas 1-3, ale również uczniowie pozostałych klas. Jesteśmy na etapie również kończenia malowania poszczególnych fragmentów sal lekcyjnych. Większość z nich została pomalowana, korytarze szkolne, hole.
W czasie tych wakacji przeprowadzono szeroki remont ciągów komunikacyjnych, wszystkie korytarze i dwie klatki schodowe. Tak na tyle opiewał cały remont.
Remonty w większości przypadków rozpoczęły się tuż po zakończeniu roku szkolnego i niekiedy trwały do ostatnich chwil przed pierwszym dzwonkiem.
Prace związane z łazienkami rozpoczęły się w sierpniu, na początku sierpnia. Było to związane z przetargiem, z realizacją tego zadania, natomiast prace związane z malowaniem rozpoczęły się już w lipcu, także właściwie można powiedzieć, że na dzień dzisiejszy zostały zakończone. Oczywiście jeszcze były drobne sprawy związane z remontem rur, na przykład w szatniach, ale to już były drobne remonty, które również w lipcu zostały zakończone.
Remont zaczął się początkiem lipca, skończył się około 20 sierpnia.
Prace rozpoczęły się w drugiej połowie lipca. Teoretycznie powinny były być już zakończone, ale troszkę termin się przesunął. W tej chwili jeszcze trwają prace wykończeniowe.
Dyrektorzy szkół nie ukrywali radości z tego, że ich uczniowie nowy rok szkolny mogą powitać w czystych, bezpiecznych i pięknych placówkach, co doceniają nie tylko uczniowie, ale także ich rodzice.
Jest sympatyczniej, bo jest czyściej, jest bardziej jednolicie. Poprzednie, powiedzmy sobie, wystroje były dość pstrokate, bo odnowienia korytarzy robiliśmy w własnym zakresie, więc kolory farb były takie, powiedzmy sobie, różne. Natomiast w tej chwili jest to wszystko jednolicie, kolory są stonowane, wszystko jest ładne, uczniom się to wszystko bardzo podoba.
Gratuluję poprzedniej mojej pani dyrektor, która rzeczywiście dokonała tutaj wiele i można jej wiele zawdzięczać.
Łączna kwota wszystkich przeprowadzonych prac w odwiedzonych przez nas placówkach wyniosła około 230 tysięcy złotych.